Zdjęcie twoje dziecko już pyk.
Witam serdecznie wszystkie dzieci, witam rodziców serdecznie tutaj w Centrum Kultury i Bibliotece Publicznej w Suchym Lesie. No przede wszystkim was, dzieci, a przywitał was na bębnie Jan Adamczewski, wybitny muzyk. Czy ja dobrze powiedziałem, że na bębnie? A na czym to jest?
Ale co to jest?
Proszę?
Trąbka? Prawie, prawie, ale coś innego.
No to poprawiajcie, od razu poprawiajcie, jak coś sknocę.
Co to będzie? Powiedz. No, to jest taki specjalista. No.
Klarnet?
Nie, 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 on wiedział, on wiedział. Dobrze, powiedz głośno wszyscy.
No proszę, saksofon.
Brawo dla niego! Brawo, brawo.
Czyli na saksofonie przywitał Jan Jaś, pan Jan, jak kto woli, Adamczewski. Jeszcze Państwo dzisiaj usłyszycie go, ale w ogóle generalnie o panu Adamczewskim już żeście może słyszeli, a jak nie, to na pewno jeszcze wiele, wiele usłyszycie, bo y, tam na, nawet jest jakaś taka <clears throat> płyta z lat siedemdziesiątych z, z młodym Hryniewiczem, który gra Piotrusia Pana, bo ja się nazywam Mieczysław Hryniewicz. To jest Jan Adamczewski, ja Mieczysław Hryniewicz, to jest młoda Adamczewska, Marysia.
To jest, to jest cały czas ten młody Hryniewicz, tak?
Tak, tak, młody, młody już.
Tak, taki smutny ten dźwięk. Ale co jeszcze może robić? Na przykład zobaczcie, idzie ta postać, powiedzmy sobie, po schodach.
Pobiegł do góry, a teraz na dół. I już jest na dole w kawiarni. W kawiarni Szkolna szesnaście, kochani. Proszę się nie przejmować, nie krępować. Proszę się ruszać, proszę zamawiać, proszę żyć normalnie. Damy sobie rady wszyscy. Mamy tutaj spędzić jakieś miłe chwile. Mam nadzieję, że to się dzisiaj zdarzy. Dawno, dawno temu. Dawno, dawno temu był mały chłopiec, który postanowił, że nigdy nie będzie dorosły. Pozostał w cudownym świecie dzieciństwa, a mieszkał w Nibylandii wśród baśniowych bohaterów. Na imię miał Piotruś Pan, tak jest. Pewnej nocy przedarł się z Nibylandii do świata prawdziwych dzieci. Nie było nigdy szczęśliwszej rodziny niż Darlingowie spod numeru czternastego. Sympatyczna pani Darling, jest sympatyczna pani Darling, wszystkie panie sympatyczne. Pan Darling, proszę bardzo, pan Darling, który coś tam robił w Śródmieściu. Dziewięcioletnia Wendy, siedmioletni Janek i czteroletni Michaś. Darlingowie mieli niezwykłą piastunkę do dzieci. Nazywała się Nana i była wielkim brązowo-białym, proszę bardzo, psem, zgadza się, była wielkim psem. Co wieczór Nana zapędzała dzieci do łóżek. Pozwalała Michasiowi jeździć na swoim grzbiecie do łazienki i pilnowała, żeby wszystkie pociechy porządnie umyły uszy. Co wieczór też pani Darling siadywała w sypialni i opowiadała dzieciom niezwykłe historie.